Koronka do Najświętszych Ran Pana Jezusa. O Jezu, boski Odkupicielu, bądź nam miłościw i całemu światu.
Amen.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Amen.
Przebacz, zlituj się mój Jezu, w otaczających niebezpieczeństwach, krwią Twoją najdroższą osłoń nas.
Amen.
Ojcze Przedwieczny, błagamy Cię, przez krew Jezusa Chrystusa, Syna Twego jednorodzonego, okaż nam miłosierdzie.
Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci rany Pana naszego Jezusa Chrystusa
na uleczenie ran dusz naszych.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci rany Pana naszego Jezusa Chrystusa
na uleczenie ran dusz naszych.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci rany Pana naszego Jezusa Chrystusa
na uleczenie ran dusz naszych.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci rany Pana naszego Jezusa Chrystusa
na uleczenie ran dusz naszych.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ranę Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na uleczenie ran dusz naszych.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
O mój Jezu, przebaczenia i miłosierdzia.
Przez zasługi Twoich świętych ran.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ranę Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na uleczenie ran dusz naszych.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ranę Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na uleczenie ran dusz naszych.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ranę Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na uleczenie ran dusz naszych.